Jesteśmy w kawiarni Noworolski. Dorota Wawryszczuk, artystka z pasją. Siedzimy pod Siekiernicami, widzimy tutaj kościół mariacki. Dorotko, czasy młodości twojej, jak to się zaczęło?
Można powiedzieć, że się zaczęło już od kołyski. Byłam bardzo rozkrzyczanym dzieckiem i już wszyscy moi bliscy wspominają, że już właściwie w kołysce ćwiczyłam głos. I faktycznie od bardzo wczesnych lat dziecięcych.
A co twoi rodzice na to ćwiczenie głosu?
No, no ba- bardzo, to było bardzo uciążliwe faktycznie. <laughs> Bardzo uciążliwe.
Czyli, czyli nie bardzo.
No nie bardzo. Natomiast już mając półtora roku, to wszystko mówiłam i już śpiewałam.
Czułaś tak, że, że chcesz śpiewać tak na, na scenie, tak? Coś pokazać więcej.
Na scenie to właściwie już...
Kiedy się zrodziło taka, tak, taki, bo nieraz dziecko się pyta, kim chcesz być? O, to chcę być kominiarzem albo <laughs> śmieci będzie wywoził, nie?
Znaczy zawsze mi się to marzyło, bo to od dzieciństwa mi się marzyło, że chciałam po prostu na scenie. Że scena to jest to, co jest dla mnie takie najbardziej przyjazne i to, co, to, co po prostu kocham. Ale tak bardziej realne to się stało w okresie, kiedy chodziłam do liceum i wstąpiłam do zespołu Śpiewa Młodość, która Śpiewa Młodość, mogę,
Możesz trochę głośniej mówić, czy nie? Ale nie tam głośniej, tylko do mnie. Nie, bo oni tu krzyczą, wiesz?
którą prowadziła, zespół ten prowadziła pani profesor Celina Krejczy. Wtedy, to były lata osiemdziesiąte, zespół ten działał przy Domu Kultury, ale oprócz tego y, wszystkie koncerty organizowała nam Estrada Krakowska, bo jeszcze wtedy to nie było takich różnych agencji artystycznych, tylko to była jedyna taka agencja, która organizowała w Krakowie przeróżne występy, bardzo często ludowe, ale nie taki ludowy, tylko o takim osiemnastowiecznym Krakowie, bardzo ładny, co jeździliśmy po całej Polsce z tym programem jeździliśmy, za granicą byliśmy. Oczywiście za granicą, no to wtedy były, było ciężko jak gdyby wyjechać w tym sensie, że był bardzo sprawdzany ten program, żebyśmy czegoś tam oczywiście nie przenieśli. Tak, żeby wywrotowych.
Wywrotowych jakichś pieśń, pieśni, piosenek nie było.
Był program moniuszkowski, był program taki rozrywkowy, przeróżne, przeróżne, także.
Ale to wtedy już były takie czasy, kiedyście solo śpiewali, czy?
Tak, ja, ja, ja byłam solistką w tym zespole, ale jeżeli, oczywiście jeszcze było kilka koleżanek, które też solowo śpiewały wtedy w chórkach. W chórkach, ewentualnie coś tam, jakąś choreografię miałyśmy przy tych piosenkach, no bo to były czasami to takie na przykład o Krakowie, to był taki całościowy program, jak, jak, jak
To ile miałaś lat, jak, jak do tej Śpiewa Młodość <laughs> przystąpiłaś?
piętnaście, piętnaście lat miałam.
piętnaście lat. I to była, mówisz, w takim wieku, tak?
Tak, w takim wieku albo starsze były już osoby.
Aha. I duży to zespół był?
No było nas wtedy Znaczy tak, to było nas dwanaście, dwanaście dziewczyn, dziewcząt.
Dziewcząt. A to to same dziewczyny były.
I na początku nazywałyśmy się S M dwanaście.
S M dwanaście.
I dlatego S M, a dlatego, że jak gdyby taki patronat nad, nad nami sprawowała Spółdzielnia Mieszkaniowa <laughs> Krakus. No i było od, od, od po prostu no S M dwanaście, Spółdzielnia Mieszkaniowa i dwanaście dziewcząt. Ale w pewnym momencie zaczęłyśmy reprezentować, znaczy propozycję dostałyśmy reprezentowania zespołu na festiwalu piosenki żołnierskiej. Znaczy to były jakieś takie przeglądy. W każdym razie to było, to się odbywało w Bieszczadach.
A gdzie to było?
To się ten, to co teraz, czekaj, ten taki ośrodek, taki, taki był ośrodek rządowy i tam, i tam się odbywały te przeglądy i poprosił nas,
A kto patrzył na was wtedy? Jaka publiczność była?
a tam, no to właśnie to była publiczność
Wczasowicza?
Wczasowicza, nie, z rządu, bo to był taki ośrodek rządowy.
Mhm.
I tam były różne jednostki wojskowe i myśmy, i, na, i, z, z, i szpital wojskowy poprosił, żebyśmy reprezentowały ich właśnie tam na tym.
Czyli szpital wojskowy.
Tak, szpital wojskowy. No ale wtedy wynikło, że nie możemy się nazywać S M, bo S M to jest skrót.
Stwardnienie rozsiane.
Stwardnienie rozsiane. No i właśnie, ale żeby nie zmieniać za bardzo tak nazwy, żeby całkiem to nie była, no to no trzeba było coś wymyślić. No i od tej nazwy powstała Śpiewa Młodość.
Aha, śpiewa. Bo to była spółdzielnia mieszkaniowa, tak?
To może taki troszeczkę spółdzielnia mieszkaniowa tam. I od tego powstała Śpiewa Młodość.
To, to żeście ładnie przerobili.
Ale to nie było ważne. To po prostu, ale tak.
To wtedy to już takie nabrało takiego charakteru artystycznego.
Ale to nie było ważne, bo to tak, faktycznie myśmy tak, z, jako zespół występowały, z, z, jak gdyby z, reprezentując tą spółdzielnię mieszkaniową, później szpital wojskowy, ale, ale oprócz tego, no to właśnie mieliśmy takich przeróżnych sponsorów, znaczy no wtedy tak, i spółdzielnia mieszkaniowa, i na przykład wojsko coś nam, no wtedy to jakoś nie trzeba było mieć jak za dużych funduszy, bo to działało przy Domu Kultury, czyli sprzęt, sale do prób, miałyśmy wszystko udostępnione.
A kto was sponsorował? Spółdzielnia. Mhm.
No, a oprócz tego y, koncerty miałyśmy organizowane przez Estradę Krakowską i też Estrada Krakowska coś, no też zawsze jakieś pieniądze dawała za te koncerty i w ten sposób tak, była kasa, była kasa na stroje, buty musiałyśmy mieć robione, bo, bo nie można było nawet, tak, stroje były, stroje były szyte i nawet buty miałyśmy na długiej, taki był szewc stary i nam robił wszystkie buty, miałyśmy robione tam na zamówienie, na wymiary, każda miała robione.
Czyli kasa była. No właśnie, bo przecież stroje trzeba było też szyć okolicznościowo, tak? A pamiętasz jakiś taki przebój, który był twoim przebojem, który ci taki, taki wiatr dawał?
Znaczy tak, jeżeli chodzi na przykład o program rozrywkowy, to śpiewałam taki list do Chopina, bardzo ładną piosenkę, list do Chopina, to bardzo, bardzo się to...
Czyli ten list do Chopina to jeszcze z tamtych czasów.
Tak, to jest z tamtych czasów.
Umiłowany. No, mnie też się podoba.
List do Chopina. Śpiewałam też repertuar Anny German.
Mhm.
Także śpiewałam i Człowieczy los, Blondynki tańczące i nawet pewnym raz pamiętam, była wzmianka nawet w gazecie, bo oczywiście bardzo często no, gdzieś tam gazety były podczas tych naszych koncertów, nasze osoby były opisywane, że właśnie jestem taką następcą właśnie Anny German. Było to, nawet mam gdzieś, mam gdzieś to nawet te rysunki.
I czułaś, czułaś, jak się, jak się czułaś, jak przeczytałaś o sobie w gazecie?
No, czułam się, no właśnie i tak sobie pomyślałam, że to jest właściwie moja droga i to powinnam robić.